Siemanenko widzowie, dzisiaj będziemy robić z koralików prasowanych kotka, mordkę kotka, nie wiem, czy zdążę, ale mam no to dosłownie dziesięć minut. Tutaj oczywiście nie pytajcie, co to jest, bo to jest moja kolekcja, to jest moja kolekcja kinderków. Oczywiście te, te kinderki, to też są takie kinderki, których już nie ma dawno w kinderach, albo które były przed moim życiem. A ja mam mniej niż piętnaście i więcej niż dziewięć. Okej, no zaczynamy. Widzimy się, kiedy rozłożę koraliczki. Zobaczcie, co się stało. Wywaliły mi się wszystkie. Widzimy się po posprzątaniu. Uff, całe szczęście udało mi się szybko posprzątać. No więc zaczynamy. W pierwszej rundce będziemy sobie układać. Mm, układać takim żółtym. No to zaczynamy. Na, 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 dun, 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 dun. If you come my way, I will with my way, away, away. In my ways, in my way. This is no way in my way. Dobra, już to kółeczko skończone. Teraz chcę zrobić uśmieszek, lecz już nie z tych korali, yy, w sumie z tych koraliczków, bo chcę zrobić z tego. No to się widzimy. Mamy już taką śliczniutką mordeczkę. Teraz lecimy z malutkimi policzkami i noskiem. Widzimy się. O, szybko idzie. Okej, zaczynamy z wypełnieniem. Dobra, zrobiłam taką białą brudenkę. To trochę dziwnie wygląda, ale zaraz przechodzimy do takich kolorów i zrobimy z takich. My chyba weźmiemy taki złociutki, złociutki i wypełnimy nim już wszystko, wszystko. Później chyba tym brąze, brązowym dodamy, nie wiem, jakieś pasemeczka może tutaj na łebce, więc się widzimy w układanku. Dobra, możemy już prasować, bo jest... Ups. Bo jest ułożony. Czekamy i prasem. Widzimy się w połowie prasowanka. Prasowanko. Już to wygląda tak. Jeszcze tylko troszkę przeprasować i będzie idealo. Widzimy się po całym przeprasowaniu. No i po całym przeprasowaniu wygląda to finalnie tak. Mordeczka, koteczka. Mam nadzieję, że to jakoś wyszło. Teraz chcę jakąś doczepkę. Odrobinkę do tyłu przyczepię i będzie stało. Pa!